Cześć, witam w kolejnym odcinku przynęt i haczyków. Tutaj mamy takiego malutkiego okonka. Dobra, pokażemy Wam przy następnej zdobyczy. Patrzcie, tutaj mamy okonka. Spróbuję go za chwilę jakoś wziąć, bo on to jest dość... Spokojnie. Spokojnie, okonku. Nic ci nie zrobię. Tylko ci korzysta. Trzyma się czy nie?
Stoi ogłuszony.
A co ja go ogłuszyłem? Mamy tutaj kolejnego okonia. Rzucamy go i pokażemy, jak się... Właśnie tutaj jest taka płotka. Musimy już kończyć. Żegnamy. Weź go na ziemi w żadnym razie. Dajmy go na Patrzcie, to jest okoń.
Czekaj, bo muszę...
To jest połóż go na ręce? Bo musi... Tak normalnie, wiesz.
Czekaj, bo chcę mu wyciągnąć haczyk,
O, proszę. Taki okoń gdzieś wielkości dłoni mojego taty.
który pójdzie po rodziców.
No, mój tata mówi, że pójdzie do rodziców, to pewnie pójdzie.
W wodzie także.
Patrzcie na tamtego okonka. Patrzcie, to jest taki okoń. Gdzie on teraz tam gdzieś pływa. Nie widać go.